Cześć wszystkim, z tej strony Łukasz. Pozdrawiam Was wszystkich na wstępie i dzisiaj chciałem powiedzieć o takich fajnych słowach, które yy, no, mam gdzieś tam głęboko w sercu. Yy, To, co powiedział Jezus, że nie widzisz drzazgi w, swojej, w swoim oku, a widzisz belkę w oku swego brata. To jest coś niesamowitego. Te słowa niosą ze sobą taką moc, że czas się obudzić. Po prostu nikt z nas nie bierze odpowiedzialności za to, co zrobił, czego się dopuszcza i tak dalej. Ale potrafimy ocenić innych ludzi, jacy to są źli, jak to robią yy, nie tak. Ale skąd możesz wiedzieć, co jest nie tak? Skąd możesz wiedzieć, co w ich świecie jest nie tak? To jest twój świat. Ty go tylko postrzegasz swoimi zmysłami, więc nie masz zielonego pojęcia, co dla tego człowieka jest dobre, a co nie. Więc tutaj wiąże się kolejne, wiążą się z tym kolejne słowa Jezusa. Nie sądź, żebyś nie był sądzony. Po prostu odpuść, pozwól żyć każdemu tak, jak jemu się podoba. Owszem, jeżeli coś wydaje ci się między, że ten człowiek robi niezgodnie <clears throat> tak jakby może z prawem Boga, że kogoś krzywdzi i tak dalej, zwróć uwagę, zareaguj na to, ale nie ty jesteś od osądzania tego człowieka. Ten człowiek wbrew pozorom sam siebie osądza. To, co Jezus powiedział, nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni. Im więcej sądu wyrzucasz z siebie, im więcej ocen, yy, tym ludzie bardziej będą oceniać ciebie, tym ludzie bardziej będą ciebie punktować, będą ci wytykać twoje błędy. Zacznij żyć świadomie z tym, co naprawdę yy, czujesz w sobie. Zgodnie z swoją intuicją, ze swoim sercem, które ci podpowiada. Ja teraz yy, coraz mocniej czuję, co mam kiedy zrobić. Intuicja, którą mam w sobie, zaczyna naprawdę być wyczuwalna. Zaczynam to widzieć, zaczynam to czuć, zaczynam wiedzieć, co kiedy mam zrobić. Yy, I najważniejsze, zaczynam być naprawdę wolnym człowiekiem. Mogę to powiedzieć z czystym sumieniem, z pełną radością, że zaczynam być wolnym człowiekiem, nie patrząc na innych, realizuję swoje cele. Nie patrząc na innych, yy, działam, cieszę się. Nie zawsze mi to wychodzi, są <laughs> jeszcze wzloty i upadki, ale to jest nauka, więc ta nauka po prostu jakiś czas jeszcze będzie trwała, aż zrozumiem, na czym to wszystko polega. A zrozumienie i tak yy, mega się yy, roz, rozbudowało od pewnego czasu. Sam wiem, jak to wygląda, jak ta droga nie, nie do końca jest prosta, ale Jezus też powiedział: wchodźcie przez ciasną bramę. Najłatwiej jest iść owczym pędem z wszystkimi. Jeżeli cały świat podąża za trendami, to bardzo łatwo jest z tym wszystkim iść i to naprawdę jest wygodna droga. Ale ja tej drogi nie wybieram świadomie, odrzucam ją. Odrzucam drogę życia yy, w konwenansach, nie wiem. Dacie wiarę, że zaczynają się, zaczęły się Mistrzostwa Świata w piłce nożnej. Do mnie to w ogóle nie docierało. Ja w dzień, w którym się mistrzostwa się już chyba zaczęły, nie pamiętam, że jakiś tam mecz był, dowiedziałem się w ogóle, że są mistrzostwa. Tak, ma, tak mocno można się wy, wy, wyciąć z Matrixa i żyć swoim szczęśliwym życiem, że to po prostu wydaje się aż niemożliwe. Ale można to zrobić, jak widać. Wszystkie bodźce, które do tej pory na mnie działały, typu telewizja, radio i tak dalej, to wszystko po odrzuceniu <clears throat> ja już nie oglądam tego ponad sześć lat. Nie słucham, nie karmię się tym. I moje życie po prostu jest zupełnie inne. Jest inne, jest coraz bardziej radosne. No i w sumie o to mi chodziło. Jestem u celu? Tak, jestem u celu. Jestem człowiekiem szczęśliwym. Mimo, mimo to, że czasami zdarzają się sytuacje, które no, nie sprawiają mi przyjemności. Gdzieś tam wręcz wydawałoby się, że że to koniec świata. Tak czasami te sytuacje próbują mnie opanować, że wchodzę i rozpędzam, rozpędzają się w mojej głowie myśli negatywne, które biorą przez chwilę górę, ale potrafię nad tym zapanować. To szybko można zmienić i ja to zmieniam. Dziękuję tu mega Ani, która naprawdę pomaga mi w tym wszystkim. Dziękuję Ci bardzo. I powiem Wam, życie jest cudem i to my je tworzymy. A najważniejsze, żeby tworzyć je świadomie. Bo sytuacje, które kiedyś wydawały się cudem, na dzień dzisiejszy są po prostu zwykłymi wydarzeniami. Coś, co kiedyś wydawało się niemożliwe, teraz mogę od tak to po prostu zrobić. Jeżeli chodzi o, o ten świat, nie zgadzam się z wieloma jeszcze rzeczami, nie wiem, typu yy, nie wiem, zarządzanie tym wszystkim. To wszystko, yy, gdzie system próbuje nas zmanipulować, to, że musimy płacić podatki. No z drugiej strony, kto kiedykolwiek zapytał ciebie o zdanie, czy ty będziesz płacił podatki, czy ty się na to zgadzasz. Zostajesz wrzucony w coś mimo twojej woli, od dziecka. Czy to jest kościół, czy to jest jakaś inna religia. Yy, ty nie wybierasz nic sam, ani sama świadomie. To wszystko są wybory, yy, można powiedzieć, że twoich rodziców, ale tak naprawdę to nie, tak naprawdę to nie jest wybór nawet twoich rodziców. Bo ich też ktoś zaniósł do tego kościoła, ich też yy, ktoś wpuścił te wszystkie systemowe sprawy. Więc jeżeli chcesz być świadomy, czas się obudzić i nie miej pretensji do nikogo. Ani do swoich rodziców, bo to są ludzie, którzy po prostu żyją zgodnie z systemem, tak? Jeżeli yy, ktoś im powie, przestań płacić podatki, no to, to oni tego nie zaakceptują. Bo po prostu nie są jeszcze na to gotowi. Na każdego przyjdzie pora, żeby wyjść z systemu i tak jak Jezus powiedział, wrócić do domu Ojca, czyli, yy, za, czyli po prostu odzyskać swoją świadomość. No, ludzie, budźmy się wreszcie. Po kolei, kto tylko może i czuje na to, się na to gotów, uwierzcie mi, przebudzenie jest czymś zarazem yy, przerażającym, jak i cudownym. Dzieją się rzeczy, po prostu musisz przejść przez coś, czego na przykład całe życie się bałeś, ale musisz przez to teraz przejść. A jeżeli to przejdziesz, po prostu otwierasz oczy, kurczę, to nie było takie straszne, idę dalej. I ja na przykład się napędzam. Te sytuacje się powielają, czasami czuję, że jestem w takim kręgu, że to, to już było, znowu to muszę przejść, bo może nie do końca dobrze to zrobiłem, gdzieś tam muszę to jeszcze raz powtórzyć, aż yy, moja świadomość się obudzi do końca. Czujecie to? Jakim trzeba, na, jak, na jaki poziom świadomości można wejść? Bo ja już po prostu wiem. Ja to czuję wewnątrz, że można wejść na poziom świadomości, który może zaskoczyć każdego. Jeżeli Jezus mógł wejść na poziom świadomości, że stajesz się nieśmiertelnym, jeżeli yy, mógł <clears throat> to wszystko w sobie zaakceptować i zawierzyć w swoje życie tak mocno, po prostu to jest niesamowite, ale to można zrobić. Każdy z nas wreszcie dotrze do domu Ojca. Także wracając w sumie do tematu, jeżeli chodzi o tą belkę wokół bliźniego, możesz ją zauważać, ale ważniejsze jest to, żebyś zauważył tą drzazgę w swoim oku. Żebyś zauważyła, zauważył to, co możesz zmienić w sobie, bo to od tego zależy, W sumie wszystko. Od tego zależy to, jak będziesz postrzegał świat. Ja dziś miałem sytuację, gdzie znowu wpadłem w jakieś tam negatywne myśli <clears throat> i oczywiście moje ego, moja część yy, mnie, którą chcę zmienić, co zrobiła? Pierwsze co, przychodzą myśli, że to nie jest moja wina. Że ja zrobiłem coś takiego, yy, co nie jest do końca fajne, ale nie, szukasz winy, winy w każdym, tylko nie w sobie. I tu jest błąd. Popełniamy potężny, potężny błąd, że czas przyznać się, że to ja zrobiłem. Ja to zrobiłem. To przez to, że przez moje decyzje stało się tak, a nie inaczej. Po prostu jestem tego pewien, że to ja zrobiłem. I nie obwiniaj nikogo prócz siebie. Nawet to nie o to chodzi, żeby siebie obwiniać. Yy, wydaje mi się, że ważniejsze jest to, żeby... Hmm, żeby zaakceptować to, co zrobiłeś. Nie obwiniaj się nawet o to, tylko zaakceptuj to, co zrobiłeś, bo to była twoja decyzja. Cokolwiek się wydarzyło i wydaje ci się, że to jest złe, to była twoja decyzja. Tak jak moja była dziś, ja coś zrobiłem, podjąłem takie inne decyzje. <clears throat> I oczywiście w tym czasie wydaje ci się, że tracisz kontrolę. No to jest u mnie dosyć częste jeszcze, że ja po prostu chciałbym kontrolować wszystko, co robię, wszystko, wszystko co... A jak się okazało już nie jeden raz, wystarczy to puścić. Odpuścić to, zostawić. Nie wiem, w moim przykładzie, w moim przypadku to działa naprawdę fajnie, jeżeli na czymś mi zależy. Próbuję yy, materią wpływać na materię, czyli chcę coś zrobić fizycznie. Dużo lepiej to działa, dużo piękniej wychodzą efekty, jeżeli ja energią wpływam na materię. Czyli odpuszczam, wyobrażam sobie, jak to ma wyglądać, co się ma z tym stać i zostawiam. I w, odszukuję w sobie pewność, że to już się stało. Żebyście mieli wiarę, jak ziarnko gorczycy moglibyście góry przenosić. Ja jestem już tego świadom, aczkolwiek zapominam o tym czasami. Zapominam i to te negatywne myśli się rozpędzają, biorą nade mną górę. Ale wiem, że przechodzę teraz przez mocny, bardzo mocny, bardzo wymagający trening, który doprowadzi do czego? Tylko i wyłącznie do jedności z Bogiem, do jedności ze Stwórcą, do, Do cudownych rzeczy, które są mi pisane. Do obfitości, która już do mnie przychodzi i to tylko i wyłącznie dzięki Bogu. Nikt inny nie może ci jej dać. Jeżeli pojednasz się sam w sobie ze Stwórcą, z Wszechświatem, nazywaj to jak tam chcesz, wtedy wszystko staje się możliwe. A wiesz dlaczego? Tylko dlatego, że jesteś jego częścią. Ty jesteś częścią Wszechświata, częścią Boga i przez świadome podchodzenie do życia możesz się stać świadomą częścią Boga. <clears throat> Myślę, że wszystko, o czym chciałem powiedzieć, już przekazałem. Także życzę Wam cudownego dnia, cudownego, naprawdę cudownego dnia. Żyjcie zgodnie z tym, co czujecie wewnątrz. Nie krzywdźcie innych i rozrzucajcie tyle miłości, ile tylko zdołacie. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Pa!